Tak, dzisiaj zagramy sobie na publicznym lobby w Among Us w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Także hej, cześć, siemanko wspólnicy, ja jestem Venqu, a to jest kolejny odcineczek na moim kanale z Among Us. I dzisiaj przetestujemy sobie publiczne lobby, na którym nie grałem naprawdę mnóstwo czasu, także zobaczymy w ogóle, czy tutaj wszystko powinno działać. Ale na początku będę musiał zmienić mój rejon gry z Modded E U na Europę standardowo. Zobaczymy, czy jakie serwery będą tutaj aktywne, jeżeli nie, to stworzę i poczekam, ale może na początku zobaczmy Find Game i czy nam coś wyszuka. Ej, zobaczcie, ile tutaj jest... Ile tutaj jest tego? Ile tutaj jest lobby? Czemu ja mam jakiegoś takiego innego skina? Czekajcie, tylko skina przebierzemy na mojego standardowego i możemy lecieć. O dziwo mam czerwony kolorek, a tutaj może być ciężko z tym czerwonym. Mm, tylko nie wiem, jak tutaj ludzie grają na tym akurat lobby. Bierzemy mojego skina. Powiem wam szczerze, że naprawdę sporo czasu nie grałem na publicznym lobby, więc tutaj może być naprawdę, naprawdę grubo. E, widzimy, że mapa jest ustawiona The Scale, trzech impostorów, e, confirm ejecty są włączone, można robić dwa razy spotkanie, więc tutaj wszystko zależy, jakie ustawienia ma nasz host. A my mamy, moi drodzy, crewmate'a. Tak więc zobaczymy. I jest tylko crewmate, nie mamy żadnego tutaj, kurczę, tego, żadnego guardiana, nic takiego, dobra. Ale tutaj naprawdę wszyscy szybko biegają bardzo, dobra. Mm. Ciekawe, czy będą znowu, a jak tu, o kurde, tu widzę, że pasek taskbar jest ustawiony tak, jak grałem w dwa tysiące dwudziestym roku. E, żółty, żółty nie zrobił karty, odbieg teraz, kurczę, no nie wiem. Żółty, fioletowy, czarny. Wiecie co, ja stanę na staku. Zobaczymy, czy ktoś nie zabije po prostu. Dobra. Wszyscy żyją. Wszyscy żyją. Mm. Mm. Gapa. Ej, to jest za szybki bieg, żeby tutaj coś wywnioskować. Tutaj nie będzie się dało logicznie myśleć. Eee, masakra totalna. Fioletowy. Aha, jak drzwi pozamykają, to tutaj jest kaplica. Okej, robimy taski. E, brązowy i został ten. Okej. Ten tutaj chaos i burek. Dobra, wrócę za chwilę tam zobaczyć. Poczekajcie. I cofniemy tam. Czy go nie zabił? Idziemy zobaczyć. Nie, no dalej wszyscy są. Kurde, to jest... Dobra, robię taski. A tych tasków nie ma naprawdę dużo. Hmm. I co, ja wygram na taski bez ża- znalezienia żadnego ciała? Bo tutaj nie ma janitora, nic takiego. Żeby nam się mogło coś skiepsić. Dobra, robimy downloada szybko. Hmm, widzę, że z tymi taskami dosyć zasuwamy. Ej, czy teraz sieki nie dostanę? Nie. Nie żyje czarny. E, nie wiem. Oj, nawet trzy ciała teraz są. Hmm. Trzy ciała są, napiszemy. Ale to nam za dużo nie da.
O, Wenek, ty prawdziwy. Jedna osoba mnie tutaj rozpoznała w lobby, widzowie. Generalnie ja bardzo, bardzo mało gram w tym lobby, więc możecie często myśleć, że są fejki. Na pewno jest dużo fejków, nie jest prawdziwe. Wiecie, po czym można mnie weryfikować? Częściowo można po levelu, po skinie, ale to też można sobie wbić taki level, co nie? Więc to nie jest powiedziane. E, więc na razie sobie tutaj myślę, że zeskipujemy. Skip na razie, póki co. Póki co. I tego. I polecimy dalej. No tutaj tak jak widzicie, <laughs> nikt nie wierzy, że jestem prawdziwy, bo ja naprawdę bardzo mało gram na tym publicznym lobby. Ale tym razem jestem akurat ja, e, faktycznie to jestem ja. E, ale tutaj ludzie mogą myśleć i rozpoznali mnie na czacie. Więc naprawdę serduszka dla was, jeżeli oglądacie ten odcineczek, to akurat tym razem byłem prawdziwy, moi drodzy. E, I wyrzucają tutaj czterdziesty level w pudełeczku jakiś, ale nie wiem, czy było coś na nim powiedziane? Nie jest impostorem. O nie. No to mamy, widzowie, problem. Mamy ogromniasty problem, ale ja idę zrobić tego taska, bo w nawigacji mam tego downloada, zanim mają, myślę, że cooldown, chyba że te ustawienia na cooldown też są jakieś popsute. Oj, trzeba będzie za chwilę, kurczę, coś, chyba spotkanie zwołać. Tylko najgorsze jest to, że ja na nikogo nie mam żadnych dowodów. Aurelia jest czysta, Zdzicha. Hmm. O nie, drzwi mi zamknęli. Naprawdę. Naprawdę mnie zabili, a ja myślałem, że ona jest czysta. Dobra, tak więc moi drodzy, dołączamy sobie do kolejnej gierki. Po nazwach widzę. Ja bym chciał jakąś polską jednak znaleźć. Polskie. O! O, czy tu będzie polskie? Tu jest coś polskiego, ale nie do końca. Tu już widzę, jest taka bardziej mieszanka. Olciak będzie z Polski, Ksiądz będzie z Polski, Paulinka, Julia Żugaj, Dragon. Część jest z Polski, ale tu już będzie taka większa mieszanka kontynentowa, ale niestety nie mam mojego czerwonego kolorku. Także zagram sobie niebieskim. E, no bo tutaj ciężko będzie mi dorwać mój kolorek, e, gdy będę dołączał na te publiczne lobby. Tak więc będę trochę inny. Będę tak trochę nie fituje mi ten niebieski. Trudno, zagramy tutaj, ale znowu jestem crewmate'em, moi drodzy. Mm, tak więc co? E, może zobaczymy, czy tutaj też są porobione te taski w taki sposób, że pokazuję od razu. Czekajcie. Nie, tutaj mają wyłączony, widzicie? Total task completed. E, completed. E, tak więc, no, już jest tutaj e, trochę trudniej, nie? Trochę trudniej. Mm. Hmm. E, Olciak zabił i fioletowy.
Say what?
Self. To jest selfiak, co nie? Chwila, kto tam był jeszcze? Dobra, nie wiadomo, kto teraz tutaj wyleci. Tutaj mówią, że ten, to był jakiś biały taki kolor. Tam było w sumie, tam były trzy osoby. Zginął ten ciemnozielony, ale był tam również, kurczę, fioletowy, Olciak i jeszcze chyba biały był. No i Olciak nie był. W takim razie musi to być kolorek biały, czyli to musi być Jul. Hmm. Zróbmy spotkanie. Dobra, w takim razie to będzie Jul.
To biały w takim razie. To biały będzie. Jednak sto procent. To biały będzie. Nie, niebieski nie. Ja, ja, ja tam wbiegłem. Ja tam wbiegłem, a oni mają podobne kolory. Uwierzcie mi. Kurczę, ale patrzcie, jak szybko tutaj te głosowanie przebiega. <laughs> Jeszcze Jul na mnie mówi. Ale ja tam dobiegłem. Ja tam dobiegłem, więc to nie ma opcji. Białego, proszę białego, zaufajcie mi, kurde. Czy publiczne lobby mi zaufa, yy, twierdząc, bo na początku oskarżałem tutaj, kurczę, niesłusznie Olciak, ale jednak to jest Jul, kurczę, i to też tak szybko się biega, tak szybko ta akcja się toczy, że do końca sam nie wiedziałem, który to jest z nich. Yy, głosujemy. Dobra, jest, udało mi się. Udało mi się. E, raczej mamy dobrze. Mam nadzieję, że teraz będzie impostorem. I uwaga, jest impostorem. Świetnie, moi drodzy, świetnie. Udało nam się tutaj jednego impostora z, z tego e, pokonać. I teraz pytanie, kto na mnie głosował? Czerwony? Hmm. Ej, właśnie teraz mogłem zobaczyć tak szczególnie, szczególną uwagę zwrócić, kto na mnie głosował, nie? Mm, bo na pewno impostorzy tutaj raczej głosowali na mnie niż na swojego kolegę. E, tak więc, no tylko ja nie pamiętam po prostu, nie pamiętam, <laughs> nie zwróciłem aż takiej uwagi, ale to też jest bardzo kluczowa rzecz, na przykład tutaj w publicznym lobby, moi drodzy. Dobra, robimy sobie odkliknięcie, sprawdźmy, gdzie są taski, na razie jest reaktor. Kurde, czuję, że tutaj gdzieś będzie trup zaraz. Wiecie co? Mm, biały, różowy. Zobaczmy na kamery. Ej, różowy skąd on tak wybiegł z Medbaya? Halo? Przecież tu nikt nie wbiegał w tym czasie. Różowy jest gigasasem, w sensie taki jasnawy, truskawkowy, nie wiem jak to nazwać. Zaraz wam powiem w sumie jaką nazwę on ma. Mm, fioletowy, o ten właśnie, ten. Ten be Befy, on jest właśnie bardzo, bardzo dziwny, jak dla mnie. Hmm, ten mnie goni. Kto głosował na mnie, pamiętacie? Ja na pewno pamiętam, że czerwony. Pamiętam, że czerwony, a na pewno impostorzy nie głosowali na impostora. E, tylko tyle pamiętam. Wiem, wiem, że Befy i czerwone i D A R na mnie głosowali. Na początku bym Befa wywalił.
B F na początku. Ale tu jest strzelba. Nie! Nie, Czesiaka wywalają. Raczej Befy będzie. Raczej Befy track będzie. O dziwo, naprawdę jest fajnie, bo grają Polacy. A jednak czarny, ej. No to dobrze. Ej, to dobrze nam idzie to typowanie tych impostorów. Ja mam wszystkie taski zrobione, popatrzcie. Teraz sobie mogę biegać i mogę czuć się pewny. Dobra, nie wiem, kto będzie ostatnim, ale my to chyba na taski już wygramy. Mm, tak mi się wydaje. A te drzwi są tutaj cholerka ciężkie, bo widzicie, nie idzie ich otworzyć na skeldzie. Oni tutaj na skeldzie głównie grają, widzę. Mm, przypominają mi się czasy. No ale dobra, ale on i tak będzie. A jednak jest fioletowy. I udało mi się, widzowie, dołączyć teraz i mam kolorek czerwony, więc czerwony kolorek będzie moim kolorkiem szczęśliwym, mam nadzieję. Co to jest za skin? Jakie to są oczy zielone? Ja nie mogę. Dobra, czy tutaj są ludzie z Polski? Napiszemy hejka, przywitamy się tutaj z czatem. No i zobaczymy. Ogólnie jest fajne to, że można znowu pisać normalnie w Among Us, bo kiedyś było coś takiego, że tylko mogliście, wiecie co robić? Nie wiem, czy teraz to tu działa. Mm. O tak, meetings i tylko dajecie jakieś, wiecie. Aha, to są ustawienia, ale że kiedyś po prostu takim kółeczkiem żeście musieli wybierać e, sposób pisania, co było mega niefajne i mega ciężko było się komunikować wtedy z kimkolwiek. I jakkolwiek. Dobra, e, uwaga, a my mamy rolę kurde impostora. Mamy w trzech impostora z Wiką i no, no-name'em. Impostor, dobra. Jestem impostorem w Among Us w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku na publicznym lobby, moi drodzy. Nie wiem, jak tutaj taski działają i na początku się lekko wstrzymam. Zamkniemy sobie storage'a. Kafeteria upper, dobra. Wiecie co, ja sobie tutaj zabiję idealnie tą, okaz- tą osobę. Skoczę tutaj do venta. I damy tak. Idziemy tutaj. Medbaya zamkniemy sobie. Czemu oni wszyscy stoją? Ej, co jest? Tylko ja tu gram? Halo, o co chodzi? O co chodzi? To tyle awków jest? Nie, bo on znajdzie trupa. Dobra, nie znalazł. Wentuję tutaj. Ej, co jest? Czemu oni wszyscy stoją? Ja mam laga. Wiecie co? By musiał im prąd jakiś zgasić albo coś. Albo włączyć jakieś O dwa. Czemu oni wszyscy śpią w tym publicznym lobby?
No właśnie, ja się też zastanawiam, czemu prawie każdy awczy. Robo, dobre pytanie. Też właśnie nywy. I stałem z nimi. Skipa i zobaczymy, kto jest A F K. <laughs> No nie wierzę mi, nie wierzę mi Robo i nie podrabiam się, nie podrabiam się przyjacielu, tym razem się nie podrabiam, tym razem jestem prawdziwy. Wiem, że, <laughs> że to szansa jeden na milion. Dobra, e, moi drodzy, e, tak więc, póki co dajemy skipa. Skipujemy póki co, ok? Bo nie gram, ale kurczę, jest wyjątkowa sytuacja, w której chcę nagrać odcineczek, dlatego gram, bo z reguły nie gram. Także naprawdę bardzo rzadko kiedy gram, jedynie chyba, że nagrywam odcineczki właśnie. Dobra, póki co zeskipujemy tą gierkę, bo nie mamy na nikogo dowodów. Czerwony podejrzany. Zobaczymy, ilu będzie impostorów. Ilu będzie impo, bo dużo wyszło. Dobra, e, na razie jesteśmy zgrani. Jest dobrze. E, I zobaczymy tym razem, moi drodzy, e, że będzie dwóch impostorów. Tak, bo jednego wyrzuciło, e, bądź po prostu wyszedł sobie. Aha, nawet nam nie pokazuje. Mają tak zrobione ustawienia. Dobra. E, na początku warto zamknąć będzie kafeterię. Także zrobię to strategicznie, tak jak robiłem kiedyś. I możemy bardzo spokojnie sobie pozabijać. Dobra, zamkniemy storage'a i zamkniemy tutaj storage'a. Mhm, dobra. Kurde, muszę poczekać. Dobra. Mm, to zrobimy tak. Włączymy sobie O dwa za chwileczkę. Czekajcie. Tu nikogo nie ma, o dziwo. Kurde, jest problem. Nie, bo faktycznie nikogo nie ma. Dobra, zgaśmy światła. Zabijmy tą osobę na, tutaj na tym. Na awku. Dobra, zrobiliśmy światła? Zrobiliśmy. Idealnie! Wygraliśmy! Zabiła ostatnią osobę, no i tak, jest! Wygrana w końcu na publicznym lobby. W sumie nie było zbyt trudno, nawet się nie trzeba było za bardzo koncentrować. Chciałem teraz zabić tą osobę i uciec po prostu. No i się udało, moi drodzy, dobra. Fajna gierka. E, level wbijam, czterdziesty piąty w ogóle za chwileczkę mamy.